Pierwszej serii 125 metrów.
Ja dziś jestem zadowolony, bo tak naprawdę pierwszy skok taki mógł być trochę lepszy, ale tam nad bulą dostałem powietrze i gdzieś tam mi falowało, tak gdzieś.
Noty od sędziów 2 razy po 17,5, 3 noty po 18 punktów. Patrzymy na wiatr, objętych będzie
Ja ekspertem nie jestem, no.
metrów uzyskał Stefan Kraft i dziewiętnastki, 3 noty po 18,5 punktu.
Trzeba było na pewno daleko skakać, no. I to w sumie to jest zawsze kluczem, że trzeba daleko skakać.
Austria liderem.
No ale wiadomo, no różnie to bywa, no. Dziś to tak było trochę.
Austria na miejscu pierwszym, Polska na miejscu drugim, Japonia w tej chwili trzecia, na
No to...
Bardzo trudne warunki miał Dawid Kubacki.
rozbiegu ostatni z reprezentantów Niemiec, Karl Geiger.
Rozmawiałeś po jego próbie. Co ci powiedział i czy dało się w takich warunkach skoczyć lepiej?
In a moment we will see the jump of Karl Geiger from Germany.
Znaczy, no to tak jest, no. Się wyleci gdzieś tam, się zdmuchnie i dziękuję, nie? Także no, nie wiem, no to tak, ja tam nie wiem, ekspertem nie jestem, ale wiem, że no tak się zdarza czasem, no to było widać dzisiaj, że się czasem zdarzyło komuś, no, a że ktoś tam miał, no, nie skoczył, no i tak, no, że to tak, no tak jest, no taki nasz sport, no.
No i będziemy mieli chyba zmianę lidera. Niemcy czy Austria?
Czasem tak bywa, tak dzisiaj, no i tyle.
Austria czy Niemcy przed ostatnim skokiem w drużynowym konkursie.
A swoje próby jak oceniasz? Prędkość dodała energii?
Karl Geiger dalej niż w pierwszej serii 125 metrów.
A na pewno, na pewno. Ja dzisiaj jestem zadowolony, bo tak naprawdę pierwszy skok taki mógł być trochę lepszy, ale tam nad bulą dostałem powietrze i gdzieś tam mi falowało, tak gdzieś te powietrze było takie dziurawe bardzo.
Noty od sędziów 2 razy po 17,5, 3 noty po 18 punktów. Patrzymy na wiatr, objętych będzie 9 punktów. Wszystko to wszystko przeliczamy.
A drugi naprawdę mi się bardzo fajny wydawał, a z kolei tak by w ogóle powietrza nie było.
A więc Austria nadal liderem, ale tylko 30 punktów przewagi.
<laughs> No ale taki sport, no.
To jest naprawdę kilkadziesiąt tylko centymetrów, nawet mniej, przeliczając oczywiście.
Także ja jestem z dzisiejszej roboty zadowolony, robotę zrobiłem, no. A jutro też mam zamiar powalczyć.
111.5 meters is distance of Angela Nisza from Slovenia.
Ja jestem ze swoich skoków zadowolony, no. Wiadomo, że zawsze są jakieś rezerwy, ale skoki okej, no.
Niskie noty za 16,5 punktu, ale jednak Słowenia
A tak dziś było jak było, tak, no. To wszyscy widzieli.
Jakie warunki dzisiaj?
przed Polską, tutaj nic się nie zmieniło, straty zbyt duże.
Rzeczywiście trudno było, kręciło mocno?
A czy tak, no ja pierwszy miałem dziurawe takie powietrze, że było, nie było i takie dziwne, a w drugim tak by w ogóle nie było, także no tak, no.
Austria zwycięzcą konkursu, Austria na pierwszym miejscu, na drugim miejscu Niemcy, na trzecim reprezentacja Słowenii. Polacy kończą konkurs na miejscu czwartym po raz pierwszy w Wiśle.
A każdy miał inaczej, wiadomo, bo to tak się kręciło.